Patrzył na matkę. On ją zawsze kochał.
Synu, nie mogę ci pomóc. Nie mogę ci pomóc.
Czy ja kocham swoich rodziców? To oni poświęcają się dla mnie. Starają się zaspokoić każdą moją potrzebę. Często za cenę wyrzeczeń. Czy ja okazuję im za to wdzięczność?
Jezus jest już mocno zmęczony dźwiganiem krzyża. Ktoś powinien mu pomóc. Akurat Szymon z Cyreny wracał z pola do domu. Po drodze zatrzymali go żołnierze i rozkazali, aby pomógł Jezusowi.
Starajmy się pomagać potrzebującym pomocy, swoim koleżankom i kolegom, chorym i starszym. Bądźmy dla innych dobrzy.
Twarz miał pokrytą potem, krwią i kurzem. Widziała to święta Weronika i chustką zdjętą z głowy otarła Jezusowi twarz. Za ten dobry uczynek Chrystus zostawił jej na pamiątkę obraz swojej twarzy odbitej na chuście.
Zobaczcie, to twarz Chrystusa!
Czyńmy dobro, a ono do nas powróci. Bierzmy przykład ze świętej Weroniki. Bądźmy więc życzliwi wobec naszych najbliższych, nauczycieli, koleżanek i kolegów.
Jezus był już bliski szczytu góry Kalwarii. Wyczerpany do ostatnich sił, upadł na kolana i ręce.
Popełniam grzechy. Moje grzechy są ciężarem, pod którym Chrystus upada. Starajmy się żyć tak, aby innym było z nami dobrze.
Wstawaj, idź dalej.
W czasie drogi krzyżowej Jezus spotkał płaczące kobiety. Nie rozumieją one, dlaczego Jezusa prowadzą na ukrzyżowanie. Przecież uzdrawiał chorych, karmił głodnych i wskrzeszał umarłych. Zbawiciel powiedział do nich, by nie płakały nad nim, ale nad grzechami swoich dzieci.
Rodzice, nauczyciele i wychowawcy chcą nas wychować na dobrych ludzi. Czy zawsze jestem im za to wdzięczny i czy staram się postępować według ich wskazówek?
Był straszny upał. Samo południe. Zmęczony Jezus upada po raz trzeci pod krzyżem.
Nikt z obecnych tam ludzi nie podał mu choćby kubka wody.
Chrystus musiał nas bardzo kochać, skoro przyjął na siebie tak straszne cierpienie. Upadając pod krzyżem, Jezus woła do nas. Patrzcie, patrzcie, jak bardzo was kocham, za was cierpię.
To już na szczycie Kalwarii. Rozpoczyna się ukrzyżowanie. Żołnierze brutalnie zdzierają z Jezusa ubranie, które przyschło do mocno zranionego ciała naszego Pana. Szarpią bezlitośnie. Zbawicielu, kat wyciąga twoje ręce, przyciska je do krzyża i wbija wielkie gwoździe. Na głowie miałeś koronę cierniową, która raniła boleśnie. Bardzo cierpiałeś.
Jak mocno nas kochałeś, że zgodziłeś się na takie cierpienie. Czy my odpłacamy Ci tym samym? Czy my potrafimy Ciebie tak kochać oraz innych ludzi?
Około godziny dwunastej w południe kaci podnieśli krzyż z przybitym do niego Jezusem. Przez trzy godziny umierał na krzyżu. Tuż przed śmiercią Jezus zawołał.
Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią.
W tych słowach Jezus zawarł przebaczenie dla swoich katów. Tak wielu, wielu ludzi nie żyje ze sobą w zgodzie. Są wojny, ranni i zabici. Panie mój, spraw, aby na świecie zapanował pokój i zgoda.
I co, Żydzie? Może sam zejdziesz? W końcu jesteś królem żydowskim.
Oto syn twój, oto matka twoja. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego.
Jezus nie żyje. Żołnierz przebił włócznią serce Jezusa. Przed śmiercią Jezus prosił Jana, aby zaopiekował się jego matką. Maryja stała się matką wszystkich ludzi, także i moją. Bądźmy oparciem dla swoich rodziców. Nie przysparza-, nie przysparzajmy im zmartwień i problemów.